Zacznę ten film od prostego pytania. Gdybyście mogli spełnić swoje offroadowe marzenie, to ilu z Was marzyłoby o, uwaga, UAZie, nie patrolu, Wranglerze, Toyocie, tylko właśnie o takim samochodzie? Oczywiście nie w takiej normalnej wersji, tylko na przykład z V8 pod maską, automatyczną skrzynią, wielkich kołach, mostach zwolnicowych. No właśnie, ilu offroadowców marzy właśnie o UAZie? Podejrzewam, że niewielu. Dlatego jeżeli usłyszałem, że ktoś miał takie marzenie i zostało ono zrealizowane, no to musiałem ten samochód zobaczyć na żywo. Czy możemy tak optymistycznie powiedzieć, że to jest jedyny taki UAZ w Polsce?
Sądzę, że tak. Sami ocencie, ja nie wiem. No. Klasyczne terenówki mają to do siebie, że dźwięk otwierania i zamykania no jest daleki od tego, do czego nas przyzwyczaiły te teraz te plastikowe trochę samochody.
Drugi, jeszcze ważniejszy powód to chciałem przedstawić firmę, która właśnie potrafi zrealizować takie marzenie. Jest to firma TARMOT, którą znam od bardzo dawna. Zawsze podziwiałem ich konstrukcję, bo są specjalistami właśnie w takich starych rosyjskich terenówkach. Także dziękuję za spotkanie.
Ktoś do ciebie dzwoni i mówi, kurczę, jakby tutaj wziął cały wasz cennik, tak? Ile by to trwało, ile by to kosztowało? No to człowiek robi wyceny, trochę bez nadziei, że cokolwiek z tego będzie, a ten klient dostał wycenę, powiedział, super, dołóżcie mi jeszcze to, tamto, przymalujcie nadwozie, ja załatwiam wam bazę, w sensie kupię bazowy samochód i robimy. Reprezentuję firmę TARMOT. Od 92 roku zajmujemy się renowacją, modyfikacją, budową wszelkich samochodów, głównie terenowych, zabytkowych, w takim pochodzeniu wojskowym.
Była radocha, jak wyjechał i zaczął jeździć?
Radocha była od pierwszego odpalenia. No tutaj silnik V8 bardzo dużo zmienia. Radocha była ogromna, ale trochę czasu zajęło nam doprowadzenie go do takiego stanu z chorób wieku dziecięcego do czegoś, co można już używać na co dzień, jeździć tym w terenie.
No a przy okazji też poznacie kolejne fajne i legalne miejsce, gdzie można przyjechać, potestować, poszkolić się.
Jesteśmy na terenie Farmy Adrenaliny, tor szkoleniowy się to nazywa, ponieważ przede wszystkim robimy tutaj szkolenia, uczymy ludzi jeździć. 7-8 hektarów, naturalny teren, górki, dołki, zjazdy, podjazdy, trochę bagna. No i rzeźbimy co sezon, czy w sezonie kolejne przeszkody, kolejne jakieś atrakcje. Bardziej się skupiamy tutaj na nauce jazdy, na takim szkoleniu dla ludzi, którzy mają tego doświadczenia trochę mniej.
Ale mamy kilka miejsc takich, gdzie jakieś rajdy przeprawowe też możemy zrobić i puścić ludzi, żeby się powyżywali. Mamy swoje auta, którymi uczymy ludzi jeździć, jeżeli ktoś się boi przejechać swoim autem. Realizujemy to też w postaci takich przejazdów voucherowych, prezentów, więc fajna, fajna atrakcja. Ktoś nigdy nie zjeżdżał z asfaltu, no to ma tutaj do dyspozycji i auto, i teren, żeby się fajnie pobawić, pojeździć. Oczywiście ktoś chce się nauczyć swoim autem jeździć, przyjeżdża do nas, my go szkolimy, tutaj instruujemy, więc pełen zakres.
Tak jakbyś podsumował, może nie cenę, ta cena niech zostanie tajemnicą.
O cenach nie dyskutujmy, ale powiem tak, w godzinach 1200 roboczo godzin, 1500, trudno jest jednoznacznie powiedzieć, bo powiedzmy, że teraz zrobilibyśmy to szybciej, bo z góry wiemy, że natkniemy się na określone problemy i zrobilibyśmy pewne rzeczy inaczej.
W godzinach.
Nie inaczej w sensie, że tu jest źle zrobione, tylko że wtedy gdzieś tam kręciliśmy się w niektórych miejscach w koło jakiegoś problemu, nie było żadnego gotowego rozwiązania na to, więc trzeba było tutaj dojść do tego wszystkiego samemu.
To jaką on ma ksywkę?
UAZ Hulk, z dodatkiem tutaj V8.
Hulk?
To jest projekt oparty o samochód UAZ Hunter z całym takim pakietem optycznym, jak widzimy. Największą cechą, to najbardziej odróżniającą go od pozostałych tych poprzednich projektów jest to, że ma silnik V8 z Toyoty z automatyczną skrzynią biegów. Skrzynia rozdzielcza Hilux Land Cruiser. Nie pamiętam dokładnie oznaczenia. Załączanie napędu na 4 koła przyciskiem. Reduktor ręczny, nie?
Musimy od tego zacząć, bo nikt nam nie uwierzy.
Nie, no to nie jest... Sam silnik, powszechnie znany, ceniony, jednostka 3UZ Toyoty. Parametry, no 4,3 litra, V8, 280 koni, około 400, chyba 40 Nm. W tym wszystkim bardziej chodzi o to, żeby zastąpić oryginalny silnik czymś fajnym, czymś, co fajnie brzmi, fajnie, fajnie oddaje moc. Jak gdyby no, czterocylindrowy 2,7 litra silnik montowany oryginalnie w Hunterze, no to on ogólnie daje radę, ale no wiadomo, że emocji żadnych w tym nie ma. A tutaj o te emocje właśnie chodziło, więc tylko V8 wchodziła w tym momencie w grę. Tak z dzisiejszej perspektywy to tak naprawdę może moglibyśmy wsadzić każdy inny silnik i nie zajęłoby to więcej czasu. Nie? Wszystko trzeba było i tak robić tak naprawdę od nowa. Natomiast no, sam silnik jest bardzo fajny, sprawdzony, montowany też w różnych innych terenówkach, więc mieści się mieści, jest dosyć ciasno jak widać, ale daje radę, nie ma tutaj żadnej kolizji z nadwoziem, nie trzeba było tego nadwozia ciąć, przerabiać w jakiś sposób. Na tym też nam bardzo zależało, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której na przykład całą gruć trzeba wycinać, bo to nie wchodziło w grę. No i to się udało, to działa.
Ten samochód ogólnie wzbudza bardzo, bardzo takie pozytywne emocje, gdziekolwiek się nie pojawi, no bo jak się uruchomi, zaryczy, odjedzie z tym pomrukiem tej V8, no to ten efekt jest wręcz zwielokrotniony. No, system pompowania kół niespotykane, nawet w terenówkach takiej, powiedzmy, wyższej klasy. Żeby on był w ogóle możliwy, musiał mieć mosty wojenne, tak zwane Afgany, mosty portalowe. Przez środek krótkiej półosi przechodzi otwór, który wychodzi na zewnątrz i mamy możliwość pompowania sobie kół, regulowania ciśnienia w oponach. Przebiega to dosyć sprawnie. Ja oceniam go jako rewelację wręcz. Uważam, że to, jakim ciśnieniem jeździmy w terenie, ma bardzo duże znaczenie. A wszelkie upierdliwości związane z spuszczaniem, potem pompowaniem tych dużych kół szczególnie, mamy tutaj jak gdyby ogarnięte z kabiny, więc jest to dużo wygodniejsze rozwiązanie. Osobiście bardzo bym chciał, żeby w terenówkach było to coś powszechniejszego, no ale wymagania techniczne, żeby coś takiego w ogóle było, są dosyć spore, bo w zasadzie jest to możliwe tylko przy mostach portalowych jakiegoś rodzaju na zwolnicach. Elementy optyczne, czyli atrapa zmieniająca tam nieco wygląd. Światła LEDowe to już jest taki trochę standard w różnych przeróbkach terenówek. Cały zderzak z tego naszego wzoru, powiedzmy UAZ Hulk, z wciągarką, lina syntetyczna, to też już jakiś tam standard. Zaczepy podwójne, mamy i hak, i miejsce na szekle, światło do jazdy dziennej. No idąc z boku, ten cały pakiet optyczny na bok nadwozia, czyli te nadkola, nakładki na drzwi, na progi. To jest dołożone, jest to pierwszy Hulk z tym dołożonymi tymi gumowymi elementami. No, jak się okazuje, są niezbędne, bo on bardzo szybko się brudzi. Progi to jest, no cóż, no to jest kopia lusterka montowanego w Wranglerach. Elektrycznie sterowany, podgrzewany. No i to tak naprawdę tyle. No snorkel, bagażnik dachowy. W tej wersji tutaj mamy go jeszcze z metalowym dachem, bo można to zdjąć, odczepić. On jest zaczepiony na kilka punktów, które można bardzo szybko rozłączyć, zdjąć sobie, założyć cały stelaż w jednym kawałku, zapiąć plandekę, która się dodatkowo z boku gdzieś tam rozpina i można zdjąć nadstawki, mieć taki samochód otwarty wokół, idealny do zabawy gdzieś tam latem. Z tyłu zderzak z wciągarką, uchwytem na koło zapasowe, z zaczepami.
No, światłami. No UAZ w standardzie ma prawie 2 metry, Hunter, nie? No więc tutaj mamy, no ja mam 1,88 m.
I ręka do góry, dostaniesz do końca?
No ja może jeszcze tak, ale...
To poczekaj, podtrzymaj tu kamerę, chodź tutaj. <laughs> Ja mam trochę mniej wzrostu.
<laughs> No jest wysoki, jest.
No,
No nie mierzyłem go, ale...
aż mi podkoszulek wychodzi.
<laughs> Nie mierzyłem go, ale no tak myślę, że 2,20, 2,30 będzie miał na pewno. Nie? Opony 35 cali, Discover STT Pro, felga z rantem Beadlock. No, tutaj niezbędna, jeżeli ten system kontroli ciśnienia ma mieć jakiś sens, no to to jednak musi być.
Od razu zadam Ci pytanie, bo wiesz, polski offroad rządzi się polskimi prawami.
Mhm.
A dlaczego nie mosty z Patrola?
<laughs> Wiedziałem, że to pytanie padnie. Dlaczego? Dlatego, że miał być system pompowania kół. Więc no, mosty Patrola odpadały. Lepszy prześwit. Druga rzecz, trochę mniej przeróbek, no bo jednak są to mosty od UAZ-a. Tylny nie wymaga specjalnych przeróbek, żeby go w ogóle zamontować. No przedni jest przerobiony pod wahacze od UAZ-a Huntera, więc tam trochę więcej. Plus jest też to, że no nie jest ten most szerszy, bo Patrol miałby most wyraźnie szerszy, co rodziłoby dodatkowe problemy, bo UAZ no, jest autem jakimś tam węższym. No to chodziło o ten aspekt optyczny tutaj też, nie? Trochę, żeby nie tworzyć samochodu z bardzo szerokim rozstawem kół. Ale przede wszystkim chodziło o to, żebyśmy mogli tutaj regulować ciśnienie w oponach. No, wnętrze. One jest, no jak na UAZ-a myślę, że super luksusowe.
Luksusowe?
One jeszcze nie jest w 100% skończone, bo klient chce sobie oprzeć jeszcze boki drzwi, pod sufitkę i tak dalej. Ale kierownica, deska rozdzielcza jest tuningowa, obszyta skórą, tak samo kierownica, fotele są z Jeepa WK, regulowane elektrycznie, podgrzewane. To są takie z przodu i z tyłu, z tyłu jest kanapa. Zestaw audio, 4 głośniki, subwoofer, czyli można się cieszyć nie tylko dźwiękiem silnika, ale również posłuchać jakiejś fajnej muzyki.
Aha.
Centralny zamek, no jak już mówiłem, klimatyzacja, Webasto. UAZ ze wszystkimi wadami UAZ-a, no bo on nie staje się przez to jakiś bardziej precyzyjny, chociaż my tutaj dużo uwagi poświęciliśmy dla tego, żeby te zawieszenie i prowadzenie samochodu było możliwie dobre. No, można jechać 120 na godzinę i trzymać kierownicę jedną ręką swobodnie na jakiejś normalnej drodze.
A jak się szyby uchyla?
Je się nie uchyla, je się odchyla. W ten sposób.
Aha.
O! Tak to w Hunterze, nie?
Aha.
Ewentualnie można je całkowicie odkręcić, w sensie te całe nadstawki. No i w tym momencie tak to działa, nie?
Aha.
Hałas oczywiście jakiś tam jest, no bo to jest dalej UAZ, tutaj jak gdyby no, konstrukcja pojazdu jest taka, jaka jest. Można ten samochód polubić, ale w takich testach redakcji jakiegoś Autoświata pewnie on by nie zdobył największej ilości punktów, nie?
Dlatego przyjechała terenwizja.
Teraz tylko terenwizja, a nie jakiś tam właśnie Autoświat.
Autoświat.
Nie obrażając chłopaków tam z Autoświatem.
Tak.
Robiliśmy różne projekty. Robiliśmy jakiegoś UAZ-a 6x6, oczywiście różne renowacje samochodów, modyfikacje, gdzieś tam przeszczepy. No ten jak gdyby łączy wszystko razem, bo tutaj trzeba było zarówno przemalować cały samochód, czyli rozebrać go, przemalować, przerobić nadwozie, przerobić cały samochód pod ten silnik, potem mosty. Tych przeróbek jest dużo, no wydaje mi się, że pod kątem takiego wypasienia w cudzysłowie, no to trudno będzie znaleźć UAZ-a w ogóle w Europie, Huntera, który będzie mu no tak naprawdę mógł podskoczyć, że tak powiem, nie? Bo trudno jest tutaj coś więcej wsadzić, znaczy można, bo tutaj jak gdyby jest to możliwe, ale to już było naprawdę wymyślanie. Tutaj tak się znajdą pewnie komentarze, że ten silnik, że te zwolnice, że czemu nie patrol i tak dalej. Można by jeszcze wymyślać, można by założyć jakieś super zwolnice, można by 40 wrzucić, można by powycinać go, no ale też jednocześnie jest to coś, co trudno, myślę, będzie przebić w najbliższym czasie komukolwiek. Nie? Jest to auto na pewno przyciągające ogromną uwagę i w czasach, gdy spotkanie auta za 1 000 000 złotych gdzieś na stacji benzynowej nie jest już niczym szczególnym, no to tu jest chyba odpowiedź na pytanie, po co komu taki samochód, nie?
Myślę, że ten samochód wzbudza większe zainteresowanie niż moja żółta Toyota, która też jest dość nietypowa i ma mnóstwo takich pytań na stacji, bo jak tankuję.
A, oczywiście.
Panie, co to jest? Bo mi się podoba.
A ile to poli? Nie? A ile to pali? A ja takim wojsku jeździłem, no to regularnie, tak jak modyfikujemy UAZ-a, no bo wiadomo, że jeżeli robimy renowację i podjeżdżamy ładnie zrobioną renowacją takiego UAZ-a, no to jest po prostu ten sam, co pan miał w wojsku, ale Hunter ze względu na swój wygląd jest no, często mylony dosłownie w tym sensie, że no, ktoś mówi, no ja w takim wojsku jeździłem. Mówię, nie, nie, bo to wie pan, tu ma inny silnik, inne zawieszenie, inne hamulce. No to fajnie, żeście zrobili, a z czego silnik, nie? No bo do ludzi nie dociera, że gdzieś tam ten samochód może być do teraz produkowany. No a jeżeli stajemy przed czymś takim, no to już ogólnie mamy do czynienia z czymś bardzo nietypowym i wzbudzającym. No, można wielu przyjaciół poznać przez ten samochód, tak w cudzysłowie, nie? Bo jesteśmy w kraju, w którym jak gdyby no, modyfikacje UAZ-a przez niektórych są traktowane jako coś, co no nie ma sensu. Nie? To znaczy to dalej jest UAZ, bo to jest dalej UAZ. On ma wszystkie jakby w cudzysłowie wady UAZ-a, tak, które może mieć, związane z wchodzeniem, wychodzeniem z niego. No dalej jest dosyć głośny, dalej jest tam jakiś nie super stabilny na drodze, no bo to jest dalej wysoko zawieszona terenówka, ale naprawdę no daje mnóstwo frajdy. Ja miałem okazję nim trochę pojeździć w ramach tych testów i każdy dzień to była fajna, fajna zabawa.
Tak naprawdę cały ten samochód jest <laughs> nikomu niepotrzebny, tylko w nim jest najfajniejsze to, że on jest teoretycznie bardzo łatwy do sajtowania, bo można powiedzieć UAZ, V8, na Afganach, ale to jest właśnie w nim fajne, że on fajnie wygląda, fajnie jeździ i wiemy już na pewno, że klient będzie z tego auta zadowolony, bo on po prostu sprawia, że człowiek <laughs> ma lepszy dzień i o to chodzi. A czy ta wyciągarka mu się przyda? Może nie. Może nigdy się nie przyda. Może nigdy nie przyda mu się felga z bedlockiem. W sensie takim stricte, że nie wiem, zejdzie na bardzo niskie ciśnienie, bo będzie jechał po bardzo grząskim terenie na przykład.
Aha.
Ale on to ma. No, ludzie kupują auta, które im się do niczego nie przydają, które mogą jechać bardzo szybko, a teoretycznie nie wolno tak szybko jeździć po jakichś tutaj publicznych drogach. No tak możemy bez końca. Cały ten offroad jest w sumie bez sensu, <laughs> jakbyśmy na to spojrzeli, nie?
Tu się zgodzę.
W ten sposób. Więc tym jesteśmy szczęśliwsi, im bardziej jest stać nas na robienie rzeczy bez sensu, tak mi się wydaje.
To ładne.
No.